Łącznie do budżetu wpłynęło dwadzieścia sześć projektów. Aktualnie trwa weryfikacja zgłoszonych wniosków.
Etap oceny formalnej już się zakończył i, i wnioskodawcy, którzy takie braki formalne mieli, to już zostali poinformowani o tych brakach formalnych, mieli też już czas na to, aby te braki uzupełnić i w tej chwili już trwa ocena merytoryczna. Ona potrwa do piątego maja, także siódmego maja będziemy publikowali listy projektów dopuszczonych do głosowania i listy projektów niedopuszczonych do głosowania wraz z uzasadnieniem.
Wnioskodawcy, których projekty zostaną ocenione negatywnie pod kątem merytorycznym, mogą w ciągu pięciu dni roboczych od publikacji list wnieść odwołanie.
siódmego maja będzie wiadomo już, jakie projekty zostały pozytywnie ocenione i już będą jak gdyby w tym etapie do głosowania dopuszczone. Plus jeszcze, tak jak wspomniałam, poznamy te projekty, które, które po prostu w, pod kątem merytorycznym miały braki. I tutaj jednak ci wnioskodawcy będą mieli jeszcze taką furtkę, taką szansę na to, żeby te wskazane braki uzupełnić.
Warto dodać, że większość, to jest dziewiętnaście wniosków, wpłynęło za pomocą platformy dedykowanej pod budżet obywatelski, natomiast siedem tradycyjnie drogą papierową. Głosowanie odbędzie się w czerwcu.
Głosować można jednokrotnie. W ramach dostępnych głosów mamy dwa głosy, które my możemy spożytkować. Jeden na projekt ogólnomiejski, jeden głos na projekt osiedlowy. W przypadku, jeżeli zagłosujemy dwukrotnie, czy to w wersji papierowej, czy też zdecydujemy się na głosowanie online, a potem zgłosimy karty do głosowania, to tutaj jednak wszystkie głosy oddane będą nieważne. Tutaj bardzo prosimy tutaj o, o rozważne podejście do tego tematu, bo w latach poprzednich zaobserwowaliśmy, że często osoby udzielały poparcia na przykład różnym projektom na różnych kartach do głosowania i wówczas jednak te, te głosy będą po prostu głosami nieważnymi.
Przypomnijmy, tegoroczny budżet wyniesie milion złotych, z czego czterysta tysięcy złotych przeznaczone zostało na projekty ogólnomiejskie, a sześćset tysięcy na projekty ogólnoosiedlowe. Ciekawostką jest, że wartość złożonych przez mieszkańców projektów znacznie przekroczyła przeznaczony na nie budżet i wyniosła dwa miliony osiemset tysięcy złotych. Wszystkie informacje na temat budżetu znaleźć można na stronie w w w kropka b o kropka kolobrzeg kropka p l.